Witajcie kochani, z tej strony Nae Nae i w tym odcinku zrobimy coś bardziej ambitniejszego, ponieważ będą tutaj babeczki. E, teraz powiem Wam składniki. sto dwadzieścia pięć gram mię-, miękkiego masła, dwa jajka, mniej więcej pięć łyżek mleka, sto dwadzieścia pięć gram mąki, sto dwadzieścia pięć gram cukru i mniej więcej łyżeczka proszku do pieczenia. E, oprócz tego przyda Wam się mikser i zgoda rodzica na używanie go. No i możemy chyba zaczynać. Mikser! A, i wcześniej jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że przepis nie jest mój, tylko jest z tej oto książki. E, już Wam pokazuję mniej więcej o tak. I no więc, ale ja Wam pokazuję, jak to zrobić, więc, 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 więc przejdźmy do wrzucenia składników. Jajko pierwsze. I teraz chwila. Jajko drugie. Dobra. Wyjęłam dynks do mieszania, żeby nie utrudniał pracy. Mąka. A, i chciałabym Wam powiedzieć, że przed zmiksowaniem dodajecie wszystkie składniki poza mlekiem. Tak, okej, dobra. Dodajemy teraz jeszcze maseło. O nie, poczekajcie. Oczywiście nie musicie tak, tego robić tak jak ja, ale potem Wam pokażę, jak fajnie to wpada do tego miksera, kiedy to wszystko się już kręci, więc wyjmę jeszcze to masło na chwilę. <laughs> Cukier. I ciutka, ciut, ciut, ciut proszku do pieczenia. Tak na oko dałam, ale najbezpieczniej dać po prostu łyżeczkę. No dobra, przenoszę dinksik i mieszamy. Nastawimy to na razie na maksa i ja teraz nie będę za wiele mówić, bo po prostu nie będzie nic słychać. Ale się miesza. Dobra, ja już zmiksowałam te składniki, a teraz przenoszę mleko i będziemy je powoli dodawać. Powoli będziemy dodawać mleko.
Okej. Teraz poczekamy, aż się zmiksuje, a ja was nie będę tym nudzić. Okej, ja już skończyłam mieszać i pamiętajcie, żeby jak najwięcej tego ciasta przeszło na sam dół, bo tutaj jest napra- naprawdę dużo niewykorzystanego ciasta. Okej, pauza. Kiedy wszystko będzie gotowe, wyłóżcie to coś papilotkami. Okej, teraz z ciastem. <laughs> Tadam! Dobrze więc, piekarnik nastawiacie na góra-dół i na dwieście stopni. Czekam, aż się nagrzeje. Babeczki powinny się piec około dwudziestu pięciu minut. Ja właśnie moje wrzuciłam do pieca i będę Was informować, w sensie w pewnym momencie przyjdę i pokażę Wam, jak wyglądają. Potem je wyjmiemy i zajmiemy się lukrem. Ok, wyjmujemy, mimo że zosta-, zostały jeszcze dwie minuty. Jak widzicie, już wszystko jest w porządku, więc zaraz się widzimy. Ok, więc na sam start nalejcie tutaj ciut wody. Dokładnie tak. I dodajcie cukier puder. Chwila. To już właściwie praktycznie koniec naszego filmu. Nałóżcie lukier jak chcecie. Możecie dodać rodzynek albo innych podobnych rzeczy, żeby ozdobić wa-, wasze babeczki. A ja się z wami żegnam i serdecznie zachęcam do subskrypcji. Cześć!